Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Waligórski, jest dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapraszam na dwieście ósme farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. A dzisiaj w programie: spory o tabletkę dzień po w aptekach. Wyniki naboru na głównego inspektora farmaceutycznego. Właściciel sieci aptek Gemini skarży Polskę. Głos przeciw A D A dwa zero w samorządzie aptekarskim. Nowy numer magazynu M G R kropka farm już dostępny. Po tym jak Ministerstwo Zdrowia oddało do konsultacji publicznych projekt rozporządzenia w sprawie pilotażowego programu dotyczącego wydawania w aptekach antykoncepcji awaryjnej, można było spodziewać się, że temat ten wywoła wiele kontrowersji. I tak też się stało. Dokładnie siedemnastego kwietnia upłynął termin składania uwag do tego projektu. Na razie jednak nie zostały one jeszcze opublikowane na stronach Rządowego Centrum Legislacyjnego. Mimo to w mediach pojawiały się doniesienia o kontrowersjach, jakie ten projekt budził, a dotyczyły one chociażby tego, czy z programu będą mogły bez opieki dorosłego mm, korzystać dziewczyny niepełnoletnie. Minister zdrowia w wypowiedziach medialnych stała na stanowisku, że będą mogły. Jednak nie zgadzała się z tym Naczelna Izba Aptekarska, Naczelna Izba Lekarska, a także ostatnio Rzecznik Praw Obywatelskich. Ten ostatni swoje stanowisko w tej sprawie upublicznił kilka dni temu. W swojej opinii wyraził też wątpliwości, czy rozporządzeniem można zmienić przeznaczenie recepty farmaceutycznej, która przecież jest uregulowana w ustawie Prawo farmaceutyczne, a ustawa mówi, że taką receptę można wystawić wyłącznie w przypadku zagrożenia zdrowia pacjenta. Czy ryzyko ciąży jest zagrożeniem zdrowia? Takie pytanie właśnie postawił rzecznik. O wszystkich wątpliwościach wokół tego projektu pisaliśmy na portalu M G R kropka farm w ostatnich tygodniach i na pewno w najbliższym czasie jeszcze do tego tematu wielokrotnie wrócimy. Aktualnie bowiem oczekujemy na wyniki konsultacji publicznych projektu oraz jego finalny kształt. Przypomnijmy bowiem, że rozporządzenie ma wejść w życie z dniem pierwszego maja, a już wcześniej ma rozpocząć się nabór aptek do tego pilotażowego programu opieki farmaceutycznej sprawowanej nad pacjentem w zakresie zdrowia reprodukcyjnego. Pod koniec listopada ubiegłego roku ze stanowiska głównego inspektora farmaceutycznego zrezygnowała Ewa Krajewska.
Na krótko została ministrem zdrowia w dwutygodniowym rządzie Mateusza Morawieckiego. Od tego czasu na tym stanowisku głównego inspektora farmaceutycznego panuje wakat. Pierwszy konkurs na tę funkcję zakończył się bez rozstrzygnięcia. Mimo kilkunastu kandydatów żaden nie spełnił wymaganych warunków. W rezultacie ogłoszono drugi konkurs, w którym to dopiero udało się wyłonić dwóch kandydatów. Zostali nimi doktor nauk farmaceutycznych Artur Owczarek i magister farmacji Łukasz Pietrzak. Wyłonieni oni zostali przez zespół powołany w tym celu przez minister zdrowia. Teraz ich kandydatury zostaną przedstawione premierowi, którego zadaniem jest powołanie głównego inspektora farmaceutycznego. A kim są obaj kandydaci? Doktor nauk farmaceutycznych Artur Owczarek to kierownik studium podyplomowego Uniwersytetu Medycznego imienia Piastów Śląskich we Wrocławiu. Posiada tytuł specjalisty z farmacji przemysłowej, a aktualnie jest też członkiem Prezydium Rady Dolnośląskiej Izby Aptekarskiej. Z kolei magister farmacji Łukasz Pietrzak to farmaceuta z osiemnastoletnim doświadczeniem zawodowym w aptece, w aptece, w której jest kierownikiem. Jest też farmaceutą w zespole pomocy humanitarno-medycznej, a w ostatnich latach dał się poznać jako autor wielu analiz statystycznych dotyczących chociażby przebiegu pandemii COVID dziewiętnaście. Jest też stałym gościem programów telewizyjnych, w których przybliża tematy związane z farmacją i bezpieczeństwem lekowym. Właściciel sieci aptek Gemini, a więc amerykański fundusz Warburg Pincus, wszczął spór z Polską na podstawie traktatu o stosunkach handlowych i gospodarczych między Polską a U S A. Fundusz domaga się ogromnego odszkodowania od Polski. Do takich informacji dotarli dziennikarze Wirtualnej Polski, a powodem tej skargi jest uchwalenie i wejście w życie nowelizacji przepisów prawa farmaceutycznego, potocznie nazywanych apteką dla aptekarza dwa zero. Informacje te potwierdziło też Ministerstwo Zdrowia i przedstawiciele Gemini Polska. Kwota odszkodowania nie jest jawna. Nieoficjalnie mówi się, że może ona sięgać nawet kilku miliardów złotych. Gemini wskazuje, że zarówno apteka dla aptekarza, jak i jej uszczelnienie z ubiegłego roku nie doprowadziły w żaden sposób do poprawy jakości systemu zdrowia ani wzrostu konkurencji. W przeciągu kilku lat liczba aptek spadła wręcz o ponad dwa tysiące. Spadła też wartość przedsiębiorstw posiadających sieci aptek, dlatego że obecnie nie mogą się one rozwijać ani sprzedać w całości. Zdaniem ekspertów ta sytuacja może być postrzegana jako wywłaszczenie, bowiem oznacza upadek pewnego modelu biznesowego, jaki firma prowadziła w Polsce. Skarga ta odbierana jest też przez rynek apteczny i ekspertów jako forma presji, aby usunąć z polskiego prawa aptekę dla aptekarza dwa zero. Uleganie takim naciskom odradzają władze samorządu zawodu farmaceuty, ale też poprzednia ekipa rządząca. Niedawno spotkanie w tej sprawie odbył prezes Naczelnej Rady Aptekarskiej z szefową Kancelarii Prezydenta. Niemniej okazuje się, że samorząd zawodu farmaceuty nie jest pod tym względem jednomyślny, a o tym już za chwilę.
Niedawno w programie Kwadrans z Farmacją gościliśmy nową prezes Rady Śląskiej Izby Aptekarskiej, doktor nauk farmaceutycznych Justynę Kaźmierczak. Wśród tematów poruszonych w tej rozmowie znalazły się takie kwestie jak pilotażowy program w aptekach dotyczący antykoncepcji awaryjnej, ostatnie działania Śląskiej Izby Aptekarskiej, przyszłość zawodu farmaceuty, zakaz reklamy aptek, ale też apteka dla aptekarza dwa zero. A temat ten poruszyliśmy dlatego, że jeszcze przed wyborem na funkcję prezes Rady Śląskiej Izby Aptekarskiej doktor Justyna Kaźmierczak jako właścicielka sieci aptek sprzeciwiała się wprowadzeniu tej nowelizacji prawa farmaceutycznego. Okazuje się, że nowa funkcja nie zmieniła jej podejścia do tej sprawy, a to oznacza, że w samorządzie zawodu farmaceuty pojawił się wyłom i głos sprzeciwu w tej sprawie. Przypomnijmy, że do tej pory samorząd jednogłośnie popierał takie zmiany w prawie farmaceutycznym jak apteka dla aptekarza czy apteka dla aptekarza dwa zero. Dlaczego prezes Śląskiej Izby Aptekarskiej im się sprzeciwia? Aby poznać odpowiedź na to pytanie, zachęcam do obejrzenia najnowszego odcinka programu z cyklu Kwadrans z Farmacją. Można go obejrzeć oczywiście na naszym kanale na YouTube oraz na portalu m g r kropka farm pod adresem m g r kropka farm ukośnik kwadrans. W minionym tygodniu ukazał się najnowszy numer magazynu M G R kropka farm. To największy tego typu magazyn dla farmaceutów w Polsce, ale oczywiście nie tylko dla farmaceutów, ale także dla techników farmaceutycznych i dla studentów farmacji. W tym numerze bowiem po raz pierwszy pojawia się specjalna sekcja, w której studenci farmacji znajdą bardzo ciekawe informacje dla siebie. A tematem tego numeru jest przyszłość zawodu farmaceuty, o której porozmawialiśmy z doktor habilitowaną nauk farmaceutycznych Magdaleną Waszyk-Nowaczyk z Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Serdecznie zachęcam do lektury tego wywiadu, ale także innych artykułów, które pojawiają się w najnowszym magazynie. Przypominam, że można go pobrać całkowicie bezpłatnie ze strony m g r kropka farm ukośnik magazyn. Życzę miłej lektury. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście po więcej informacji z rynku aptecznego i farmaceutycznego zapraszam na portal m g r kropka farm, gdzie codziennie przygotowujemy nowe informacje na temat tego, co ważnego dzieje się dla polskich farmaceutów. Jeszcze raz zachęcam także do czytania naszego magazynu dwumiesięcznika m g r kropka farm, który jest możliwy do pobrania całkowicie bezpłatnie. A w farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny program już za dwa tygodnie.